To nie nogi biegły, lecz serce. Tak udany występ na Mistrzostwach Świata skomentowała na swoim profilu świnoujścianka Karolina Romańska. Rywalizacja w biegu dwudziestoczterogodzinnym to jedno z najbardziej wymagających wyzwań, z jakim może zmierzyć się lekkoatleta. Karolina tego dokonała. Już samo powołanie do narodowej kadry było wielkim sukcesem. Gdy Karolina Romańska wysiadła z pociągu, marzyła tylko o paru godzinach wypoczynku. Tym bardziej cieszymy się, że najpierw odwiedziła studio telewizji Słowianin.
Wydaje mi się, że to dla takich osób jak ja, które biegają biegi ultra, to jest zupełnie już coś normalnego. Dystans rzeczywiście do Szczecina z powrotem robi wrażenie, bo jest to przecież dwieście kilometrów. No tutaj na tych mistrzostwach to te dwieście kilometrów my to robiliśmy w, w dobę. E, oczywiście były wyniki o wiele wyższe, bo przypominam, padł rekord świata, Brytyjka zrobiła dwieście siedemdziesiąt osiem kilometrów. E, więc powiem, no wow, być tam i, i patrzeć na to, na to z bliska, jakby dotknąć tego wszystkiego, to, to jest coś niesamowitego. U mnie jeszcze emocje nie opadły, ja jeszcze cały czas e, chyba żyję to tą Francją, mimo że już jestem tu u siebie w domu, na, na swojej wyspie, to, to jeszcze to, to przeżywam. Cały czas nie wierzę, że ja już tam byłam, biegłam i, i, i mam ten medal, na który tak, tak bardzo, bardzo czekałam i, i, i liczyłam na niego, że ukończę to w zdrowiu. I z założeniem, który, który chciałam, jest zrobiony. Zawsze się śmieję, żeby, żeby nie było wstydu, to, to te dwieście kilometrów trzeba zrobić. <laughs> No i taki, taki cel był, więc, więc się z tego cieszę. Trasa na, na takich zawodach, to żebyście Państwo nie myśleli, ona nie jest w pięknym, ładnym asfaltem wylanym na godzinę przed zawodami. W Albi trasa była mieszanką troszeczkę takiego szutru asfaltu z dziurami, z progami, z trawą, z ostrymi zakrętami, z metrowymi podbiegami i zbiegami. Więc powiem szczerze, że Świnoujski Park byłby o wiele przyjemniejszy na, na takich zawodach niż ta trasa w Albi.
Środowisko biegaczy to jest y, taka zżyta, fajna rodzina, y, bo przecież tam przyjechali ludzie z całego świata.
Bardzo zżyta. Naprawdę proszę mi wierzyć, że tyle było nas tam ludzi, tyle krajów. Tam jest, było czterdzieści siedem krajów, z tego co pamiętam, i ponad czterysta ludzi. I nie było takiej rywalizacji. Oczywiście rywalizacja na kilometry zawsze jest na każdych zawodach, natomiast tutaj już w tych biegach ultra wszyscy się wspieraliśmy. Tam każdy każdemu, każdego pozdrawiał, mówił chodź, dawaj z nami. Oczywiście wiadomo, że to było wszystko w języku angielskim, bo, bo tak najprościej było się tam porozumieć, ale nie było czegoś takiego, jakiegoś takiego zawzięcia, jakiegoś takiego niepotrzebnych emocji. Mało tego, ja mówię, też byłam świadkiem, jak upadła reprezentantka Czech. Sama osobiście też pomagałam. Jak upadła nasza Polka, tak samo z, z innych krajów pomagali. Jak się przewrócił zawodnik na barierki, za chwilę była automatyczna pomoc. To jest zupełnie, zupełnie in, inny, inny świat To już na, naprawdę ludzie są zżyci. Zresztą tak jak w Świnoujściu, my tutaj też się wspieramy razem z biegaczami. Zresztą tutaj e, nasi biegacze też do mnie pisali, że, że oglądają, że obserwują, że kibicują, że trzymają kciuki. No, mnóstwo po prostu wiadomości, telefonów, za co ja naprawdę <laughs> bardzo dziękuję. Przepraszam, że nie odpisałam, ale obiecuję, że, że odpiszę <laughs> na dniach, naprawdę. Bardzo dziękuję i naprawdę wszystkim Państwu dziękuję. Takie wsparcie, jakie dostałam od Świnoujścia, to, to jest niewyobrażalne, naprawdę. To wszystkie mogą pozazdrościć. Ja nawet powiem więcej, że z ekipą, z którą byłam na wyjeździe, to się dziwili, że, że takie miasto i wspiera tutaj taką swoją mieszkankę, że w Krakowie czegoś takiego nie ma, w Warszawie czegoś takiego nie ma, a w Świnoujściu oni byli zaskoczeni, jak non-stop były jakieś informacje, że gratulują, że wspierają, co się dzieje, piszą. Także naprawdę Świnoujście jak zwykle stanęło na wysokości zadania, pokazało, że zawsze są z mieszkańcami. Tutaj Pomorze Zachodnie zawsze było ze mną, miasto Świnoujście również, więc ja tam konsekwentnie zachęcałam wszystkich, że zapraszam na, do Krainy czterdziestu czterech Wysp. Mówię, u nas też można zrobić mistrzostwa. Mamy piękny park, trasa dwu i pół kilometrowa, idealnie by się nadawała na mistrzostwa.
Yy, najbliższe twoje plany?
Na razie odpocząć, przynajmniej do weekendu, może się w weekend już uda coś pobiegać, takie są plany, chociaż dzisiaj jak już wysiadałam z pociągu, to już mówiłam, że może w, w czwartek bym już poszła potruchtać, ale myślę, że już do weekendu poczekam. Plany są, na razie nie zdradzam, no może nie zdradzam. Mam nadzieję, że nie będą wszyscy teraz biegać po dwadzieścia cztery godziny, bo dopiero by to było, <laughs> jakby w Świnoujściu tak wszyscy biegali, ale wierzę, że tak, że właśnie jakby takim swoim pokazaniem tego, że upór, konsekwencja, satysfakcja i jakby bieganie po marzenia, no, no jest, jest to taki cel i sens życia, że można pogodzić i rodzicielstwo, można pogodzić i pracę ze swoją pasją i przyjemnościami. Chociaż ja wiem, że bieganie dwadzieścia cztery godziny to może nie jest czysta przyjemność, ale jakby ta sama aktywność, że po prostu wyjście do parku, ruszenie troszeczkę tak zwanych czterech liter, to naprawdę warto to zrobić dla samego siebie.